W wyborach do Parlamentu Europejskiego uzyskał ponad 23 tysiące głosów, startując z drugiego miejsca na liście. W wyborach do Rady Miasta uzyskał więcej głosów niż połowa obecnych radnych. W ostatnich wyborach do Parlamentu Europejskiego, w ostatnich wyborach do Parlamentu, do wyborach parlamentarnych, przepraszam bardzo, uzyskał prawie 7% głosów, więcej niż chociażby kandydat Kukiz 15. Przed Państwem wiceprezes Partii Wolność Konrad Berkowicz.
Dziękuję bardzo, witam Państwa serdecznie, dziękuję za przybycie i zacznę od tego, że są szpetne prawdy i piękne fałsze i politycy, którzy nami rządzą, nami gardzą, w związku z czym cały czas nas karmią tymi pięknymi fałszami, a ja uprzedzam od razu, że my jesteśmy tu po to, żeby powiedzieć wam trochę tych szpetnych prawd w opozycji do pięknych fałszów. Politycy w ogóle w kampaniach wyborczych zachowują się zwykle jak tajskie prostytutki, to znaczy ubierają sukienki, mimo że tam mają trochę za dużo między nogami, później jest niemiłe zaskoczenie. Więc my już chcemy dzisiaj uprzedzić o takich rzeczach, żeby tego niemiłego zaskoczenia nie było. Pięknym fałszem jest na przykład program 500+. Program 500+ to jest po prostu przekupywanie wyborców ich własnymi pieniędzmi. Bo przecież rząd nie ma żadnych innych pieniędzy niż te, które nam zabierze w podatkach z kieszeni, więc to nie jest nic innego niż przekupywanie nas własnymi pieniędzmi i to jest ten piękny fałsz. Oficjalnie chodzi o walkę z problemem demografii, bo oficjalnie już władza może sobie pozwolić na to, żeby powiedzieć nam, że traktuje nas jak bydło hodowlane, które można stymulować różnymi programami, stymulować metodą kija i marchewki, tak żebyśmy się lepiej rozmnażali. Ale nawet jak spojrzymy na uzasadnienie tej ustawy 500+, które napisało Prawo i Sprawiedliwość, to nawet tam jest napisane, że ta ustawa ma zwiększyć dzietność z 1,3 do 1,5, czyli ma zwiększyć dzietność w stopniu absolutnie nieistotnym z punktu widzenia problemu demografii. To jest taki piękny fałsz. Innym pięknym fałszem była ustawa Wilczka z 1988 roku. W 1988 roku wprowadzono ustawę Wilczka, która przywracała wolny rynek w Polsce, rzeczywiście. Ale wprowadzono ją tylko po to, żeby nomenklatura uwłaszczona właśnie przy transformacji, mogła szybko się wzbogacić. I ta nomenklatura, jak tylko się zorientowała, jak działa wolny rynek, to znaczy, że na wolnym rynku trzeba walczyć ciężką pracą, niskimi cenami, dobrymi usługami o serca klientów, to szybko postanowiła zniszczyć ten wolny rynek regulacjami, podatkami, biurokracją, tak żeby wytępić konkurencję. Bo właśnie temu służy biurokracja, żeby wytępić konkurencję. Oni to zrobili, zniszczyli początki kapitalizmu przy transformacji, a teraz głoszą, że kapitalizm to jest ten system, w którym rządzi ten zły kapitał. Tymczasem to kolejny fałsz, to kolejne kłamstwo, bo nawet słowo kapitalizm nie pochodzi z łacińskiego kapital, czyli kapitał, tylko od capita, czyli głowa. Wielki kapitał nie rządzi w kapitalizmie. Wielki kapitał rządzi właśnie w socjalizmie. Bo wielki kapitał to są korporacje, które stać na prawników, stać na łapówki i korporacje, które mogą dogadać się z systemem, żeby wyciąć konkurencję, żeby wyciąć drobnych przedsiębiorców, żeby uniemożliwić normalnym ludziom wejście na rynek przez podatki i biurokrację właśnie. W kapitalizmie nie rządzi żaden wielki kapitał. W kapitalizmie rządzi konsument, klient. Ktoś, kto dobrowolnie, bo na tym polega wolny rynek, na tym polega kapitalizm, dobrowolnie płaci, a więc płaci temu, kto mu najlepiej służy. Dlatego w kapitalizmie wszyscy sobie służą jak najlepiej. Na tym polega kapitalizm i wielkim fałszem jest kojarzenie go z korporacjonizmem, który jest po prostu nowoczesną formą socjalizmu. Z bieżących rzeczy pięknym fałszem jest to, że rzekomo Prawo i Sprawiedliwość chciało zablokować kandydaturę Donalda Tuska na przewodniczącego Rady Europy. Nic bardziej mylnego. Jarosław Kaczyński nie jest idiotą i on doskonale wiedział, <laughs> że jak Prawo i Sprawiedliwość sprzeciwi się kandydaturze Donalda Tuska w Unii Europejskiej, to on oczywiście zostanie wybrany na przewodniczącego Rady Europy. Jedyną osobą, która bardziej by pomogła krytykom Donaldowi Tuskowi w Parlamencie Europejskim, jest Janusz Korwin-Mikke. Zrobił to Jarosław Kaczyński dlatego, że nie chciał, żeby Donald Tusk wrócił do Polski i stanowił konkurencję dla jego partii. Tak czy inaczej nie chodziło tu o walkę o interesy, nie chodziło o żadne pryncypia, chodziło po prostu o rozgrywki między Donaldem Tuskiem i Jarosławem Kaczyńskim. Jest taka bajka, która kończy się słowami: chłopcy, źle się bawicie, dla was to jest igraszka, a nam idzie o życie. I tak to właśnie wygląda. Tu chodzi o wielki interes Polski, a są rozgrywane potyczki między dwoma panami. To są piękne fałsze.
Ale nie fałsz jest najgorszą rzeczą. Jest coś gorszego od fałszu. Był taki fizyk Wolfgang Pauli, który kiedyś w słynny sposób skrytykował z pogardą swojego kolegę, pracę jego kolegi, mówiąc o niej, ona nawet nie jest błędna. Bo fałsz, błąd, kiedy jest jasny, nie jest taki zły, bo na błędach można się uczyć. Najgorszy jest bełkot, czyli coś, co marnuje czas i bełta ludziom w głowach. I jest takie prawo Sturgeona, które głosi prosto, że 90% wszystkiego to bzdury. 90% wszystkiego to bzdury. Ostatnio miałem okazję rozmawiać z moim adwersarzem w telewizji polskiej, który obalił prawo Sturgeona, bo to, co mówił, było w 100% bzdurą. Między innymi powiedział, że Unia Europejska przecież nie pobiera żadnych podatków. Pytanie więc, skąd Unia Europejska ma pieniądze w budżecie, jeśli nie pobiera podatków? Oczywiście, że jeżeli jakieś pieniądze są w budżecie, to muszą pobrać podatki, bo Unia Europejska nie jest przedsiębiorstwem, któremu płacimy dobrowolnie za jakieś usługi. Ale ten człowiek moim zdaniem wierzył w to, co mówi, a wierzył w to, co mówi, dlatego, że jak powiedział Fryderyk Bastiat, francuski ekonomista, są na tym świecie rzeczy, które widać i których nie widać. I co widać w Polsce? W Polsce widać wielkie białe tablice, które informują nas wszystkich dumnie o tym, co powstało dzięki Unii Europejskiej. A czego nie widać? Nie widać czerwonych tablic, które powinny informować o tym, co nie powstało przez unijną biurokrację i podatki, którymi zasilamy unijny budżet. Biurokrację i podatki. Powiem teraz kilka słów o biurokracji, bo ostatnio podobno nawet był sondaż, że 30% ludzi myśli, że nie płaci żadnych podatków, ale myślę, że jednak tutaj są ludzie, którzy wiedzą, ile płacimy podatków i wiedzą, jakie to jest marnotrawstwo i złodziejstwo. Ale mam wrażenie, że do tej pory nie docenia się marnotrawczej, niszczycielskiej siły biurokracji. Bo biurokracja jest dużo bardziej niszczycielska od podatków i dużo bardziej podstępna od podatków. Żeby powiedzieć o biurokracji, mówię czasem taką anegdotę, jak to w Szczecinie był sobie sklep monopolowy i w tym sklepie właściciel sprzedawał alkohol, utrzymywał rodzinę, ludzie kupowali alkohol, wszystko działało i władze Szczecina ku dbałości o mieszkańców postanowiły, że w odległości 100 metrów od obiektów sportowych nie można sprzedawać alkoholu. Więc co zrobił właściciel sklepu? Powinien był teoretycznie sklep zamknąć, ale jak wiadomo, Polak potrafi, więc postanowił postawić przed wejściem do sklepu taki płotek, stworzył slalom i w ten sposób wydłużył drogę do sklepu o te brakujące kilka metrów.
I już wszystko było w porządku. I to naprawdę jest fakt i co więcej nie unikalny, bo w Dziurowie właściciel sklepu wydłużył drogę o kilkadziesiąt metrów. Można zobaczyć zdjęcia w internecie, proszę sobie poszukać. Pytanie tylko, czy urzędnik nie stwierdzi, że ten slalom jest obiektem sportowym, w związku z tym nie będzie można sprzedawać alkoholu. To jest oczywiście taki żartobliwy przykład, ale przyjrzyjmy się, co się tak naprawdę stało. Bo tak, właściciel nadal sprzedawał alkohol, tu się nic nie zmieniło. Ludzie nadal kupowali alkohol, tu się nic nie zmieniło, ale za każdym razem pokonywali dodatkowe kilkadziesiąt metrów w jedną stronę i dodatkowe kilkadziesiąt metrów w drugą stronę, zupełnie bez sensu, tylko ze względu na biurokrację. To jest taki egzotyczny przykład, który widać, ale pomyślmy właśnie, ile jest takich slalomów, które nie widzimy i które pokonuje każdego dnia każdy z nas, każdy, kto chce wejść na rynek, każdy młody przedsiębiorca. Jakie to jest ogromne marnotrawstwo potencjału przedsiębiorców, którzy codziennie zamiast stuprocentowo skupić się na tym, jak zrobić jak najlepszy, jak najtańszy produkt, bo wtedy ktoś im zapłaci, skupiają się na tym, jak właśnie się odnaleźć w tym gąszczu, w tym labiryncie. To jest biurokracja. Zresztą, jak ktoś z Państwa zgubił kiedyś portfel, to załóżmy, że w portfelu było 200 zł i dokumenty. Co Państwo wolą odzyskać? Te 200 zł czy bez pieniędzy portfel z dokumentami? Oczywiście dokumenty, bo 200 zł to jest strata finansowa. Ją można odrobić. Ale biurokracja? Trzeba załatwić nowy dokument, zmienić w wielu miejscach dane, później się okazało, że gdzieś nie zmieniliśmy znowu, wyrobić nową kartę, zablokować poprzednią i tak dalej, i tak dalej. To jest koszt biurokracji. To jest wszystko koszt biurokracji. Zresztą, jak mówimy o stracie finansowej i biurokratycznej, to tak samo jest z podatkiem dochodowym. Ludzie w Polsce, o ile w większości myślą, że w Polsce się płaci tylko podatek dochodowy, to tak naprawdę w ogóle akurat podatku dochodowego prawie w ogóle nie płacą. W Polsce płaci się ogromne podatki, ale podatek dochodowy de facto nie jest obciążeniem finansowym. Dlatego, że jak spojrzymy na wpływy z podatku dochodowego do budżetu, to znowu co widać? 16% budżetu z podatku dochodowego. Już mało, ale czego nie widać? Że większość tego wpływu budżet płaci sobie sam. To znaczy, większość z tych 16% to jest budżetówka, czyli wypłaca emerytowi emeryturę i sobie zwraca podatek dochodowy. Wypłaca urzędnikowi na przykład ściągającego mu podatek i sobie wraca. W ostateczności kilka procent budżetu zaledwie to jest podatek dochodowy. A jaki jest koszt biurokratyczny podatku dochodowego?
80% urzędników Urzędu Skarbowego zajmuje się tylko podatkiem dochodowym. Ich pensje kosztują nas 2 miliardy. 20 milionów kosztują same znaczki pocztowe, żeby obsłużyć podatek dochodowy. Samo wypełnianie PIT-ów, bo tego też nie widać. Przecież my tracimy czas wypełniając PIT-y. Przedsiębiorcy co miesiąc, zwykli ludzie co roku. 14 tysięcy etatów sam czas wypełniania tych PIT-ów. Pytanie więc, po co państwu ten podatek dochodowy, skoro nie ma wpływów, a tyle to kosztuje? Czy państwo jest głupie? Nie. Państwo jest przebiegłe. Podatek dochodowy powoduje, że każdy z nas, bo taki jest sens podatku dochodowego od dochodu, że każdy z nas w związku z nim musi, mimo że jest malutki, musi tłumaczyć się Urzędowi Skarbowemu z wszystkiego, co zarobił, z każdej złotówki. Zresztą zwracam uwagę, że PIT nazywa się zeznaniem podatkowym. To przestępstwa zeznaje w swojej sprawie i to jest właśnie zeznanie podatkowe. Dlaczego przestępca? Bo jak mówił radziecki prokurator, dajcie mi człowieka i znajdę na niego paragraf. I tak jest. Prawo podatkowe jest tak skomplikowane. Samo prawo dotyczące VAT-u to jest kilka ksiąg, których nikt nie ogarnia. Za każdym razem trzeba sięgać i interpretować, że na każdego znajdzie się paragraf. To prawo jest wewnętrznie sprzeczne, są różne interpretacje. I przedsiębiorca dobrze wie, że jak będzie się spowiadał z każdej złotówki, to jeżeli będzie trzeba, to się znajdzie na niego paragraf i dlatego przedsiębiorca się nie buntuje. A dlaczego nie buntują się zwykli pracownicy na umowę o pracę, skoro żeby zarobić w Polsce 2800 na rękę, trzeba wypracować 4800? 4800, nie tam 3 z kawałkiem. Nie dajcie się nabrać na brutto, bo to brutto widać, ale jest super brutto. Brutto, wiemy ile zarabiamy brutto, wiemy ile dajemy na podatki, dostajemy netto, ale pracodawca jeszcze płaci jakieś podatki za nas. Czy on płaci je ze swoich pieniędzy? No nie, pracodawca nie ma swoich pieniędzy. Pracodawca ma 300 pracowników, oni wypracowują i z ich pieniędzy musi zapłacić podatek, na który ma obowiązek. Więc jak sobie wpiszemy w kalkulatorze podatkowym, to każdy, kto dostaje na rękę średnią krajową, czyli 2800, musi wypracować 4800, czyli prawie połowę jego pensji od razu zabiera państwo. Już pomijając to, że idzie z tymi pieniędzmi później do sklepu i znów VAT efektywny 16% płaci w sklepie. Ale samo to opodatkowanie pracy. Jest jeden sposób, jedna drobna zmiana w prawie, która spowodowałaby, że pracownicy by się zbuntowali w ciągu 4 tygodni.
Wystarczyłoby wprowadzić prawo, wedle którego pracownik dostaje całą pensję super brutto do ręki, a na koniec miesiąca ma przynieść te 40% do Urzędu Skarbowego. Połowa po 3 tygodniach by tych pieniędzy nie miała, a druga połowa nie chciałaby oddać i słusznie. Wystarczyłaby taka zmiana, żeby ludzie się zbuntowali. Ale biurokracja. Mówiliśmy o tych tablicach, o Unii Europejskiej i o tym, co widać, czego nie widać. I znowu, ludzie uważają, że dostajemy dotacje z Unii Europejskiej. Nawet jak już wiedzą, że żeby dostać dotację, trzeba dać składkę najpierw, bo pieniądze nie biorą się znikąd, to często nie wiedzą, że tak naprawdę i tak na tych dotacjach tracimy. Bo owszem, biorąc pod uwagę to, co wynegocjowaliśmy, to znaczy jaką wynegocjowaliśmy kwotę dotacji i jaką kwotę składek, to jeszcze troszeczkę jesteśmy na plusie. Ale mało kto wie, i znowu to jest coś, czego nie widać, że to, co wynegocjowaliśmy jako dotację, to jest kwota maksymalna, jaką możemy dostać, a to, co wynegocjowaliśmy jako składkę, to jest kwota minimalna. Później jeszcze dochodzą kary za to, że krowa dała za dużo mleka. Później musimy się ubiegać o te dotacje i nie udaje nam się wszystkich ściągnąć. I już bilans jest inny. I rzeczywiście jak spojrzymy na transfery, jesteśmy nadal 25 miliardów do przodu, ale znowu nie widać kosztu biurokracji. Żeby ściągać te dotacje, musieliśmy zatrudnić 100 tysięcy urzędników. To już jest 14 miliardów złotych. Czyli już ponad połowa tego, co jesteśmy na plusie, już poszła na pensję dla ludzi, którzy ściągają z powrotem te pieniądze z Brukseli. Takich kosztów mogę wyliczać wiele, choćby pakt klimatyczny, 140 tysięcy miejsc pracy w związku z tym straconych i tak dalej, i tak dalej. Ale zobaczmy na takie subtelne, właśnie jeszcze dalej niewidoczne, jeszcze bardziej ukryte koszty, bo to one są najbardziej przebiegłe. Na przykład zwróćmy uwagę, że te tablice nie mówią, co jest sfinansowane z dotacji unijnych, tylko że to jest współfinansowane z dotacji unijnych. W inwestycjach warszawskich, wrocławskich to jest zwykle 20% z Unii. Czyli żeby dostać z powrotem te pieniądze z Unii, te 20%, musimy 80% zainwestować w coś, co się Unia zgodzi, że ten mostek jest potrzebny. Więc samorządy pożyczają te 80%, żeby dostać te 20%. Efekt jest taki, nie tylko z tego powodu, że jesteśmy zadłużeni jako państwo na 3 biliony złotych razem z długiem ukrytym. Czyli na czteroosobową rodzinę każdy ma w tył 300 tysięcy złotych. Kolejny koszt biurokracji. Sama obsługa przez 10 lat naszego bycia w Unii, sama obsługa naszego długu, czyli odsetki same, kosztowały nas więcej niż to, co ściągnęliśmy do Unii, z Unii do Polski.
To jest kolejny koszt biurokracji. Ale to jeszcze i tak widać. A czego naprawdę nie widać? Na przykład jak mówiłem o podatku dochodowym, to sam zapomniałem o jednym koszcie. Powiedziałem, że 80% urzędników zatrudnionych w Urzędzie Skarbowym zajmuje się tylko podatkiem dochodowym i że ich pensje kosztują 2 miliardy złotych. Ale przecież koszt urzędników w Urzędzie Skarbowym to nie są tylko pensje urzędników, bo jak urzędnik jest w okienku, jest 10-osobowa kolejka, to 11 osób pracuje na ten podatek dochodowy. 11 osób właśnie jest w pracy urzędnika, bo traci czas na załatwienie spraw urzędowych. To jest kolejny koszt. W sprawach bieżących też widać było, jak widać i nie widać, bo pojawiło się prawo do wycinania drzew. I wszyscy nagle widzą, że masowo wycina się drzewa, ale nie widzą kilku ważnych rzeczy. Po pierwsze, dlaczego ludzie masowo wycinają drzewa? Choćby dlatego, że Polacy dobrze wiedzą, że prawo w Polsce jest niestabilne i to, że teraz im wolno wyciąć drzewa, może się za chwilę zmienić, bo ktoś się oburzy, sondaże pokażą, rząd się wycofa. W związku z tym, jak na chwilę coś wolno, to nawet na wyrost, mimo że tego nie potrzebuję, wytnę wszystkie drzewa na swojej działce, bo w razie czego posadzę, ale jak będę potrzebował postawić budynek czy zakład pracy, to będę miał spokój, a jak teraz nie wytnę, to być może już nie wytnę nigdy. To pierwsza rzecz. A po drugie, prawo do wycinania drzew powoduje nie tylko, że drzewa są wycinane, ale powoduje, że drzewa są sadzone. Bo jeżeli ja mam działkę i jest zakaz wycinania drzew, to ja się boję posadzić drzewa na działce, bo już nigdy ich nie zetnę. To jest trochę inna decyzja posadzić, a być może kiedyś postawię tu dom, a posadzić na całe życie drzewa, prawda? A więc jak wolno wyciąć drzewo, to nie mam strachu, żeby posadzić drzewo, bo jak będę chciał postawić w tym miejscu na przykład zakład recyklingu, <laughs> to będę mógł sobie to drzewo wyciąć. Znów wszyscy mówili o tym, co widać, a nikt nie mówił o tym, czego nie widać. Jak jesteśmy przy drzewach, to tak samo jak jest zarzut dla wolnego rynku, kapitalizmu, że on pielęgnuje egoizm, to znowu jak jest drwal w Oregonie i ścina drzewo cedrowe, to widać, że on może być egoistą, który robi to tylko dla siebie, tylko dla zysku, a nie widać, że to drzewo jest ścinane po to, żeby ktoś miał ołówek. Czyli w kapitalizmie, mówiłem, że ludzie muszą sobie służyć, bo wtedy dostaną pieniądze. W kapitalizmie nawet całkowity egoista musi służyć innym, żeby dostać pieniądze, bo zysk jest sygnałem, by służyć innym. Zysk jest sygnałem, by służyć innym.
Jak mówiłem o opodatkowaniu pracy, mówiłem, że jeszcze w sklepie płacimy efektywny VAT, to okazuje się, że jak Centrum imienia Adama Smitha policzyło wszystkie podatki pośrednie i bezpośrednie, to okazuje się, że ktoś, kto by uczciwie płacił podatki, ktoś, kto zarabia tak jak przeciętny Polak, musi płacić 83% wypracowanego swojego dochodu do państwa. 83%. Jako że Polak potrafi, omija niektóre podatki, porównujemy sobie PKP z budżetem, okazuje się, że płaci połowę budżetu. To oznacza, że przez połowę swojego życia pracujemy tylko po to, żeby opłacić podatki. Przez połowę swojego życia pracujemy tylko na opłacenie podatków. Ktoś mógłby powiedzieć tak, ale z tego dostajemy różne rzeczy od państwa, tak? Tylko znowu jednej rzeczy nie widać. Wiecie dlaczego po ślubie daje się parze młodej pieniądze w kopercie, a nie prezenty raczej? Dlatego, że sytuacja pary młodej, która wzięła ślub i wchodzi w dorosłe życie, to jest sytuacja istotna ekonomicznie. A jak zauważył Milton Friedman, są cztery sposoby wydawania pieniędzy. Wydajemy albo swoje pieniądze na swoje potrzeby i wtedy wydajemy to najefektywniej, najoszczędniej, najbardziej celowo, bo my zapracowaliśmy na te pieniądze, my znamy dobrze swoje potrzeby. Albo wydajemy swoje pieniądze na czyjeś potrzeby, czyli kupujemy komuś prezent. Chcemy wydać oszczędnie, chcemy kogoś zadowolić, ale nigdy nie znamy dobrze jego potrzeb. Każdy z nas dostał kiedyś prezent, który nie był zupełnie trafiony. Janusz Korwin-Mikke dostaje czasem krawaty na przykład. Albo wydajemy nie swoje pieniądze na swoje potrzeby, czyli idziemy z kartą firmową, jedziemy na delegację i sobie szalejemy, czyli celowo, bo to co chcemy, ale rozrzutnie. Albo wydajemy nie swoje pieniądze na nie swoje potrzeby, czyli w najgorszy możliwy sposób. Kto wydaje w ten sposób pieniądze systemowo? Politycy i urzędnicy państwowi. Wydają nie swoje pieniądze na nie swoje potrzeby. Czyli te pieniądze są skażone marnotrawstwem genetycznie. One są skażone skrajnym, radykalnym marnotrawstwem. Czyli 50% wypracowanych przez nas pieniędzy jest skażona genetycznie skrajnym, radykalnym marnotrawstwem, choćby wszyscy politycy byli uczciwi. A nawet bym powiedział, że jeszcze bardziej, jeżeli są uczciwi. Bo uczciwy polityk wszystkie pieniądze wyda nie swoje na czyjeś potrzeby. A złodziej to przynajmniej ukradnie i później wyda w dobry sposób, bo swoje na swoje potrzeby. I to jest cały paradoks czy dramat socjalizmu, że okazuje się, że nieuczciwy polityk jest korzystniejszy niż uczciwy, bo system jest gorszy niż złodziej. Bo lepiej ukraść niż zmarnotrawić.
Lepiej ukraść niż zmarnotrawić. Wszystkie wartości w socjalizmie się odwracają. Wszystkie wartości się odwracają. Jak mówiłem o pięknych fałszach, no to kiedyś bogaty to było coś dobrego. Jesteś bogaty, to słowo pochodzi od podobny do Boga. Ubogi, u bogatego na garnuszku. A teraz bogaty to jest człowiek podejrzany. Nie musi być nieuczciwy, ale bardzo możliwe, że wszedł w układ, dał komuś w łapę, ukradł i tak dalej, tak? Bo teraz nie jest jasne, czy ktoś bogaty na to zasłużył, służąc komuś, a ten dobrowolnie mu zapłacił, tylko być może ułożył się z politykiem, wygrał nieuczciwie przetarg państwowy i tak dalej, i tak dalej, tak? Wcześniej bogaty to był ktoś pracowity, pomysłowy, a biedny to ktoś leniwy. Teraz wcale nie wiadomo. Na Halloween sobie żartowaliśmy, że jak się przebrać na Halloween za socjalistę? Wystarczy zabrać wszystkim dzieciom, które chodzą po domach cukierki i rozdać tym, którym nie chciało się ruszyć tyłka z domu. To jak po tym czymś można ocenić, czy ktoś był leniwy, czy nie? Skoro te dzieci, które biegały, nie mają cukierków, a te, co nie biegały, mają. Wszystko się burzy. Cały system wartości. Konfucjusz powiedział, że w państwie rządzonym dobrze wstyd być biednym, a w państwie rządzonym źle wstyd być bogatym. I tak jest właśnie w Polsce. Jak mówiliśmy o tej biurokracji niszczycielskiej sile, to jeszcze nam umknęło jeszcze coś głębszego. Sama procedura pozyskiwania unijnych dotacji powoduje, że jesteśmy pełni dziur, pełni rzeczy niedziałających, pełni marnotrawstwa. A propos dziur, to nawet w mojej parafii, w rodzinnej wsi jest taka wielka dziura na parkingu i zachodziłem w głowę, o co chodzi, zapytałem i okazało się, że jak ubiegano się o dotację na ten parking, to w tym miejscu rosło drzewo. Zanim przystąpili do realizacji tego projektu, drzewo już umarło, ale zmienić projektu nie można, bo dotacja była na ten projekt i teraz zmienić projektu nie można, więc wybudowano parking z wielką dziurą na środku, gdzie nie można parkować. To rozwiązuje też problem Pendolino. W Pendolino nie ma tak, w żadnym pociągu nie ma tak słabego zasięgu jak w Pendolino. I to mi wyjaśnił właśnie Bogusław Sonik, że w Pendolino nie ma zasięgu dlatego, że wzięto dotację na Pendolino bez hotspotu i doprowadzenia do tej metalowej puszki sygnału. I teraz już projektu przez okres karencji zmienić nie można. I znowu jaki to jest koszt? Mówiliśmy o tej kolejce w Urzędzie Skarbowym.
Koszt jest taki, że z Krakowa jedzie Pendolino na Pomorze około 5 godzin. W pociągu jadą menedżerowie, pracownicy różni, którzy mogli w tym czasie pracować przez internet, odpisywać na maile, dzwonić, biznesmeni i oni przez 5 godzin mają spa. Nie mogą zadzwonić, nie mogą pracować. To też można przeliczyć na stracone etaty. Tylko dlatego, że blokuje nas procedura biurokratyczna. Dlatego, że to nie było na zasadzie jest firma, która robi pociągi, ja chcę zainwestować w pociąg i kupię ten pociąg. A, zapomnieliśmy o hotspocie, proszę bardzo, klient nasz pan, proszę dopłacić troszkę, dorobimy hotspot. Tylko jest rozwiązanie biurokratyczne, sztywne, niepasujące do rzeczywistości, która jest płynna, dynamiczna i wymagająca zmian. Biurokracja niszczy nasz potencjał, marnuje wszystko, co mamy na każdym kroku. Zresztą w ogóle żaden prywatny inwestor nie kupiłby pociągu Pendolino, wiedząc, że ten pociąg nie może jechać szybciej, bo nie może, niż zwykłe tanie linie kolejowe na tych torach, które są teraz. Nie wiem, czy wiecie, Pendolino z Krakowa do Warszawy jedzie szybciej tylko dlatego, że się nie zatrzymuje nigdzie, a nie dlatego, że jedzie rzeczywiście szybciej. To są wszystko koszty biurokracji, to są wszystko koszty biurokracji i to trzeba zmienić. Dlatego, jak powiedział Edmund Burke, irlandzki konserwatysta, do tego, by zwyciężyło zło, wystarczy obojętność ludzi dobrych. Ja wierzę, że tu są ludzie dobrzy i mam nadzieję, że nie pozostaną obojętni. Dziękuję bardzo.